Life's torn bad mood, physical load. I'm underground without a key to the door. Knock is still so hard that I broke the bone. Life's torn bad mood, physical load. I'm underground without a key to the door. Knock is still so hard that I broke the bone. How to be in heaven, the hell together. Sins will be forgiven. Me.
Witam, tu xdezerter z tej strony. Chciałem was poinformować, że z całą ekipą, z Dawidem WLKP, z Irim 333, z Matisem i resztą, mamy zamiar nagrać serię Dolinacraft. Polegać to będzie na tym, że będziemy nagrywać odcinki powstania pięknej wioski. Będziemy razem spędzać czas, zbierać materiały, wszystko będzie zbierane bez Gmoda. Gramy survivalowo. To jest ta piękna okolica. Tam jest woda, tam dalej są jeszcze góry, tu mamy już całkiem las, widać na wprost. Wybraliśmy ją z całą ekipą. Jesteśmy na serwerze Battlecraft. Gramy już na nim od dawna, jesteśmy administratorami. I mamy zamiar tutaj nagrać wszystkie odcinki na tym serwerze. Początek filmu pokazuje, że zaczynamy grać na serwerze Battlecraft. Widać to po czacie po prostu. Będziemy też zapraszać wiele innych osób. Zapewne będzie Chapera. Będę namawiał Perkunisa, który jest technikiem tego serwera. Darko11, Alex też muszą być. Pomagali nam w budowie serwera i wcześniej w pierwszych edycjach powstania tego wszystkiego. Mam nadzieję, że nie będziemy was zanudzać. Zawsze będą jakieś śmieszne akcje, przygody. Poznacie nas trochę, jaki mamy charakter, jakie mamy humorki przy nagraniach.
Ale wydaje mi się, że ekipa jest dosyć humorystyczna, więc nie będzie zbytnio nudów i nie będzie aż tak tragicznie. Dawid mówił, że dużo skrzynek i piwa pójdzie przy tych nagraniach, więc będzie fajnie. Więc zapraszam do oglądania i komentowania. Pozdrawiam wszystkich widzów i całą ekipę. Już niedługo pierwszy odcinek Dolinacraft. Trzymajcie się, na razie, cześć.